Cześć, z tej strony Sweet Potato Alabama i w dzisiejszym nagraniu porozmawiamy sobie o bankach. Naj-, Przed nami jest lista największych banków świata, bo tutaj mamy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pod względem posiadanych aktywów. I zwróćcie uwagę, że na pierwszym miejscu jest, y, Bank of China, na drugim są znowu Chiny, trzecie, czwarte miejsce Chiny i dopiero na piątym miejscu jest J P Morgan. Mm, Jeśli chodzi o największe banki pod kątem, pod względem kapitalizacji rynkowej, e, jest tu lista na z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no to tutaj faktycznie J P Morgan i Bank of America są na pierwszych dwóch miejscach, ale już zaraz po tym jest Industrial and Commercial Bank of China, czwarte miejsce również. Tak więc myślę, że warto by było popatrzeć trochę na wykresy chińskich banków i dzisiaj właśnie przedstawię Wam jeden z nich. Zaczynajmy. Ok, mamy tutaj pierwszą spółkę. Dlaczego akurat tą? Mm, płaci dobrą dywidendę. Mm, weźmy sobie tutaj finanse. Jest dywidenda siedem przecinek jedenaście procent. Tą dywidendę płacą od dwa tysiące osiemnastego roku. Jest ona stale wzrastająca. Widzimy, że z zero przecinek sześćdziesiąt pięć do, mm, w dwa tysiące osiemnastym roku w sześć lat wzrosła ona do jeden zero cztery. O, widzimy, że w tym roku była troszeczkę niższa. Ok, warte jest to do odnotowania. Wzrost, <coughs> przepraszam, wzrost około siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent na oko w ciągu tych kilku lat. Tak więc bardzo fajnie, bo i tak jest ona całkiem, całkiem wysoka. Więc jest to spółka notowana na giełdzie S S E. Już sobie tutaj zerknijmy. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. No dobra, więc mamy tak, Industrial Bank, mm, interwał tygodniowy. Zwróćmy uwagę na to, jak wygląda wykres. Mamy tutaj jakiś pięciofalowy ruch wzrostowy i tak jak zawsze Wam opowiadam, po takich pięciofalowych ruchach wzrostowych spodziewamy się trójfalowej korekty, która zniesie, e, ten cały wzrost, ten cały impuls o minimum pięćdziesiąt procent i właśnie to wszystko się tutaj nam zbiega gdzieś w okolicach trzynaście przecinek dziewiętnaście do dwanaście przecinek zero jeden. C N Y to były juany. Juany, dobrze. Więc tak, tu widzimy to. Mm, skasujmy sobie i odmierzmy, pokażmy. E, Im, im więcej znajdziemy takich elementów, które, mm, powiedzmy współpracują z nami, tym, e, czyli, czyli ten wykres jest bardziej techniczny, tym większa szansa, że te nasze trady się udadzą, ponieważ osoby czy instytucje, które na tym handlują, właśnie dokładnie będą korzystać z tego samego języka, co my, czyli właśnie z metody Jurka.
Dobra, tutaj widzimy, że mamy impuls, jest korekta, dostajemy kolejny impuls i ta korekta dotyka jeden dwa siedem dwa i mamy kolejny wystrzał, który daje no całkiem, całkiem fajne wzrosty, bo z jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć na dwadzieścia osiem to jest powyżej stu procent, więc możemy sobie wyznaczyć ten mm, impuls pięciofalowy. Zobaczmy jeszcze tutaj, czy nam się pojawiła strukturka. Czyli mamy tu płytkie zejście, tu odreagowanie. Odreagowanie czy było trójfalowe? Było na pierwszy rzut oka trójfalowe. Zejście na poziomy sześćset osiemnaście, sześćset sześćdziesiąt siedem i z siedem siedemdziesiąt jeden konkretny wystrzał. Co by mogło nam tu nie pasować, to to, że ten impuls tutaj w środku fali trzeciej nie jest on pięknie pięciofalowy, czyli najprawdopodobniej to była jakaś mm, struktura typu A B C, ale rozciągnięta Elliotowo. I dopiero tutaj nastąpił wystrzał i to będziemy mogli uznać za falę trzecią, być może tylko ten ruch. Następnie to jest fala czwarta, to już jak najbardziej jest, y, struktura akceptowalna i następuje fala piąta. Mm, czy takie coś je możemy zaakceptować? Tak, jeżeli jest to pierwszy taki ruch, który się pojawia na wykresie, to jak najbardziej jest do zaakceptowania, ponieważ dopiero tutaj ten wykres... Sprawdziłem na szybko, czy dźwięk się nagrywa, przepraszam. Ponieważ ten wykres dopiero się tworzy, tutaj jeszcze nie ma dużego kapitału. dwa tysiące dziewiąty rok, zobaczmy. No mamy tutaj czterysta milionów juanów. Ile juan kosztuje C N Y P L N? Tu jesteśmy, połóweczka. No to nie, to całkiem, całkiem sporo. Całkiem spory ten obrót. No ale dobrze widzimy, że jak na pierwszy ruch jak najbardziej to jest, y, akceptowalne. I teraz ten ruch, który stąd byśmy chcieli, y, złapać, y, na wzrosty, to mówimy o zasięgach typu minimum czterdzieści siedem juanów mm, wzrostu. Przy czym pamiętamy o tej dywidendzie, którą, e, będziemy mieli, która w tym momencie wynosi siedem procent. Być może gdy będzie nam cena docierała do strefy, to ta dywidenda, e, procentowo wzrośnie, bo, bo, bo to jest stała dywidenda, która wynosi tam, mm, tu wyniosła jeden przecinek zero cztery, no to to jeden przecinek zero cztery będzie trzeba podzielić przez trzynaście, a nie przez szesnaście, dlatego ona jeszcze troszeczkę wzrośnie. I nie dość, że i, i, i jak ona w ciągu najbliższych kilku lat będzie sobie wzrastać, no to nie dość, że zarobimy na wzroście wartości akcji, to jeszcze w międzyczasie na tej dywidendzie. Co jeszcze tutaj możemy ciekawego wyznaczyć? Czy są jakieś linie trendu, które możemy poprowadzić?
Tu widzimy, że taką jedną z linii trendu moglibyśmy dać tak. Widzimy, że w tym miejscu była ona respektowana, tutaj kilkukrotnie, jeszcze tutaj, jeszcze i w momencie, kiedy <coughs> cena mm, spadła pod linię trendu, to przetestowała tą linię trendu i pojawił się spadek. Czyli jeżeli stąd się pojawią wzrosty, które byśmy chcieli, żeby tam dojechały do czterdziestu siedmiu, to pierwszym takim silnym oporem będzie na pewno ta linia trendu, więc uważam, że warto ją sobie zostawić i jej pilnować. Dajmy sobie jakoś tutaj, o, coś takiego, żeby była dokładnie. No i dobra, mamy to. Co dalej? Co dalej tutaj mamy? Co jeszcze możemy powiedzieć? Może jakaś linia trendu spadkowego. Jeśli chodzi o linię trendu spadkowego, to tutaj cena kilka razy się odbijała i jest już nad tą linią, więc myślę, że już ta linia trendu spadkowego nas obchodzić nie będzie. Jeśli chodzi o samą strukturę tutaj spadkową, przyjrzyjmy się jej. Mamy pierwszy zjazd, jakaś płytka korekta, kolejny i to, co się nam tutaj utworzyło, czyli ten kawałek, to jest ewidentnie trójfalowy ruch. Czyli widzimy, że mamy jakiś wzrost, głębokie zejście, tutaj najprawdopodobniej struktura korekcyjna na korektę płaską. <coughs> Przepraszam, jednak nie, tutaj uderzyli z siedemset siedem, dlatego w tych wewnętrznych strukturach rzadko handlujemy, ponieważ no, oni mogą wykonać sobie taki trójfalowy ruch, który będziemy finalnie oznaczali tak. Natomiast y, być może nie uda się tutaj dołączyć, czy zaliczą po prostu sto procent. To już bardziej tak na rynkach, na rynkach futures będzie akceptowalne na niskich interwałach, natomiast na, w takich, takich dużych akcjach raczej takich wejść w tych miejscach byśmy unikali. No więc mamy tutaj ten trójfalowy ruch. Robi on zniesienie minimum pięćdziesiąt procent tego ruchu spadkowego. Akurat pięćdziesiątka jest zaliczona. Tu wszystko wygląda dobrze, żeby właśnie do tego rynku dołączyć. Więc ja już się szykuję na to. Szukam brokera, u którego będziemy mogli to, to handlować. Z brokerów, z których korzystam, na których być może to będzie, to będzie albo Saxo, albo Exante. Mamy na grupie wsparcie od chłopaków z Saxo i z Exante. Nie jest to żadna współpraca reklamowa, nie jest to żadna współpraca, na której Trade Wars zarabia. Chcieliśmy mieć kontakt z... Chcieliśmy mieć support taki bezpośredni, żeby nie trzeba było pisać jakichś, jakichś zgłoszeń, czekać na rozwiązanie spraw przez dwadzieścia cztery czterdzieści osiem godzin gdzieś tam na stronie głównej, tylko żeby taka osoba, przedstawiciel był u nas na grupie, więc mamy takich przedstawicieli zarówno z Saxo, jak i z Exante, którzy nam pomagają i, i nawet w przypadku, gdy będziemy się zastanawiać, jak tam przelać pieniądze, czy lepiej kupić to w, w, gdzie w ogóle wymienić te, te pieniądze na juany, jak to przetrzymywać, jakim transferem zrobić, na takie pytania uzyskamy odpowiedzi, więc póki co wykonałem analizę, mam ustawiony alarm, gdy cena będzie się zbliżała, będę te wszystkie informacje kolekcjonował i jeżeli tego i najprawdopodobniej, gdy to się będzie działo, to po prostu nagram Wam aktualizację. Wy też możecie sobie ustawić alarm, że gdy cena się będzie zbliżać gdzieś tam, <coughs> wybije nam tak naprawdę ten dołek, to piszcie w komentarzach, będę wtedy robił aktualizację. No i myślę, że warto by było spojrzeć na parę takich instytucji jak banki, bo one płacą dobre dywidendy i jeżeli te wykresy, bo, bo czasami trafiamy na takie wykresy jak P K O, na których jedyne co jestem w stanie narysować, to tak naprawdę jest jakiś taki trójkąt, no i ta cena się wybija i być może kiedyś utworzy się tu jakaś struktura, ale jakoś tak poza takimi strefami wsparć, oporów, <coughs> które myślę, że każdy z Was jest sobie w stanie w łatwy sposób wyznaczyć, nie byłem w stanie tutaj nic więcej zrobić. Jeżeli wejdziemy na P K O, no to tutaj znowuż, mm, o ile coś mi się udawało, to w mniejszym interwale. Myślę, że to możemy usunąć. No ale raczej tu nie widać takiego ładnego ruchu impulsowego, złamania trendu, po którym byśmy e, mogli się dołączyć. Nie widać, żeby tutaj wcześniej działały jakieś struktury. Mm, jedyne jakie struktury tutaj mogę wyznaczyć, to struktura w dół, czyli zobaczcie, że mamy tutaj jeden, e, tutaj jest jeden, tu mamy A, trójfalowe B, C i ze strefy sześćset osiemnaście, sześćset sześćdziesiąt siedem strzał. Więc tak naprawdę być może banki, gdy weszły wtedy na rynek, były dosyć mocno przewartościowane. Być może trzeba analizować te banki, dopasowując dane według dywidend. Wtedy te wykresy zaczynają wyglądać tak, czyli dla osoby, która kupiła zaraz na samym początku i nie sprzedawała tych akcji, to mimo iż kupiła za osiemdziesiąt sześć, a teraz cena jest sto sześćdziesiąt trzy, to tak naprawdę ta wypłacona dywidenda sprawiła, że już około pięćdziesiąt złotych z tych dywidend zostało przyjętych, więc taki realny wzrost nie jest liczony do tego podatek, więc taki realny wzrost jest z trzydziestu na sto sześćdziesiąt trzy, czyli sporo, sporo więcej. Tak, ale no tutaj też analizując te struktury nie widzę nic konkretnego. Jak wejdziemy na Millennium, to jest taki pierwszy, który mi też przychodzi do głowy. No, schowaj się tu. Millennium.
O, mamy. To wykres wygląda tak. Nie? Czyli jakaś taka duża konsolidacja, zbieranie płynności. Tutaj zbieranie płynności. No a jak wejdziemy sobie na ten nasz chiński bank, to wygląda to konkretnie. Tak więc to jest moja propozycja. Pilnujemy tego. No i będziemy się cieszyć z tej dywidendy, która będzie nam wypłacana. Dobra, to to jest pierwsza spółka. Druga spółka, o której chciałbym Wam wspomnieć, to jest, to, to, to jest spółka, której zakupy już wykonaliśmy w piątek. Spółka, którą odkryliśmy w czwartek późnym wieczorem, więc tak naprawdę piątek od rana to było poszukiwanie brokera, jak wykonać przelew. Udało się, wszystko jest wykonane i cena nie zmieniła się od tamtego czasu, więc myślę, że możemy to pokazać. Scandinavian Tobacco Group na giełdzie duńskiej. Wypłata, znaczy dywidenda aktualnie osiem dwadzieścia cztery, poprzednia została wypłacona w kwietniu. Wypłacana jest co kwiecień, czyli kolejnej prędko się spodziewać nie będziemy. E, dywidenda wzrasta od dwa tysiące siedemnastego roku od trzy pięćdziesiąt, stale wzrastająca do teraz osiem czterdzieści, czyli można powiedzieć, że w ciągu siedmiu lat wzrosła ponad sto procent. I kupujemy tu. Tak, akurat moja transakcja, która została wykonana, była za, przez sto jeden przecinek osiem, więc tak naprawdę ta cena się dużo nie, nie zmieniła. Co tutaj mamy? Mamy jakiś trend spadkowy, który się skończył i od tego trendu spadkowego powstał nam pięciofalowy ruch. Zobaczmy sobie ten pięciofalowy ruch. Tu mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i od tego momentu rozpoczęła się tutaj jakaś dystrybucja, po której pojawiły się spadki. I ta dystrybucja to już była wstępny, e, wstępna korekta, ponieważ możemy tą korektę oznaczyć jako tak, a możemy też oznaczyć jako tak. I obie te struktury są akceptowalne, czyli jedni widzą jedno, drudzy widzą drugie i wszyscy się dogadują, że w tym miejscu te spadki, gdyby się zakończyły, to jest to dobre miejsce na dołączenie. Mm, zeszli dosyć nisko. Tutaj tak naprawdę mnie bardzo kusi dywidenda, ponieważ gdyby to nie była spółka, która jest dywidendowa, to raczej tak nisko bym nie kupował, raczej bym starał się poczekać, aż być może ten wierzchołek wybiją. Natomiast mnie interesuje to, że ta dywidenda jest tak wysoka i jeżeli cena urośnie, a ta dywidenda będzie sobie wzrastać, no to tak jak już powiedziałem w przypadku tego poprzedniego waloru, liczę zarówno na zysk wartości, jak i na zysk z dywidendy. I zwróćmy uwagę tutaj na wolumen.
Wolumen jest całkiem spory od dołka, więc tak naprawdę tutaj, e, gdy cena spadała, to widzimy, że jest jakiś wykup i liczę na to, że ten wolumen właśnie, e, sprawi, że mm, ten wzmożony wolumen tutaj w tej ostatniej fazie spadkowej sprawi, że będzie to to miejsce. Dobra, przejdźmy sobie na interwał jednodniowy i co my tutaj mamy? Ten ostatni impuls spadkowy został złamany. Mamy tutaj tylko jedną taką korektę i ona została już tutaj złamana, co jest kolejnym, e, kolejnym plusem z takich kolejnych oporów. Z pe-, przepraszam, z pewnością poziom trzy osiem dwa gdzieś w okolicach sto siedem przecinek osiem, sto dziewięć będzie istotny. Będzie jeszcze mnóstwo oporów, które będą sprawiały, że ten walor będzie miał problem z, ze złamaniem ich. Natomiast no, musimy wziąć to pod uwagę, że jeżeli chcemy kupić tanio, a, a w przypadku dywidend, no to można kupować gdzieś na szczytach spółki, które wypłacają dywidendy i te dywidendy dostać zero przecinek sześć procent, jak takie czołowe, y, spółki dywidendowe ze Stanów Zjednoczonych. I, i okej, i dostać tej dywidendy po prostu jakieś ma-, marne grosze, albo tutaj zaryzykować i czasami wziąć pod uwagę to, że to się może nie udać i, i że tego stop lossa zaliczymy, ale taka s-, jedna, druga czy trzecia spółka, którą uda się kupić długoterminowo i będzie nam przez kolejne dziesięć czy piętnaście lat wypłacała mm, takie konkretne, konkretne zyski, no to dzisiaj to jest siedem procent, być może kiedyś to będzie coś koło piętnastu do dwudziestu procent względem tej kwoty, którą poświęciliśmy na zakupy. I taki jest plan, więc, y, biorę pod uwagę, że część z tego nie wypali i to będą te stop lossy, które trzeba wziąć na klatę. Tutaj do stop lossa tak naprawdę taki poziom negacji scenariusza jest dziewięćdziesiąt trzy przecinek pięć, e, i, i, i liczę na to, że spółka wzrośnie w okolicy dwieście dwadzieścia pięć. Zwróćcie uwagę, że to, co mamy w tym miejscu, to jest to, co mamy w tym miejscu. My jesteśmy tu. Mówiliśmy wielokrotnie o X T B, znacie ten wykres. My jesteśmy tutaj i niektóre z walorów zrobią takie wzrosty i rozwinie im się fala trzecia i, i ten, y, wzrost wartości będzie razy pięć. Tak więc ta statystyka ma to obronić. No i właśnie takich, pró-, takich okazji próbuję szukać. Czyli co? S T G, Scandinavian Tobacco Group, Tobacco Group i sześć zero jeden jeden sześć sześć Industrial Bank. Dwa walory Kolejne, które Wam prezentuję z tych spółek dywidendowych, które, które analizujemy co czwartek na grupie. A jeżeli ktoś chce usłyszeć o większej ilości spółek, bo te wszystkie, które tutaj widzicie na grupie, to są właśnie spółki, które przeanalizowaliśmy wspólnie na webinarach, które podsyłają grupowicze. I, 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 i ostatnio też dostałem paczkę spółek z Singapuru. Przeanalizowaliśmy sobie dziesięć z nich, które płacą dywidendę około sześć procent. Dwie z nich są nawet całkiem, całkiem do, do zakupów, natomiast to jeszcze nie jest ten moment. Osiem z nich się nie nadawało, no ale właśnie to sobie wspólnie analizujemy i pokazuję, na co warto zwracać uwagę, a czego powinniśmy się przestrzegać. Więc zapraszam też na grupę. I zapraszam do subskrybowania naszego kanału. I dziękuję bardzo, do usłyszenia za tydzień. Cześć!